Elden Ring od pierwszych chwil zdobył niesamowitą popularność i właściwie można powiedzieć, że From Software osiągnęło niesamowity sukces, który sprawił, że grami, które dotychczas kojarzyły się raczej z masochistami, zainteresowali się także zwykli gracze. Co wpłynęło na sukces Elden Ring i czy naprawdę jest to aż tak dobra gra? Sam jestem zaskoczony tym, jak olbrzymią popularność zdobył Elden Ring w tak krótkim czasie. Zawsze byłem fanem Soulsów. Na naszej stronie oraz kanale YouTube znajdziecie dziesiątki materiałów, nie tylko dotyczących gier From Software, ale także innych przedstawicieli gatunku jak Nioh czy też The Surge. Zawsze mi się wydawało, że popularność gier od Ubisoftu, czy też na przykład niedawnego Horizon Forbidden West, które zresztą zostało zdetronizowane przez Elden Ring, oznacza, że popyt na tego typu gry jest dużo mniejszy. Sukces Elden Ring pokazuje jednak, że gracze mają trochę dosyć tysięcy znaczników zapytania, wszechobecnych podpowiedzi oraz prostych i niezapadających w pamięć zadań. Akcja gry Elden Ring dzieje się w całkowicie nowym świecie, bezpośrednio niezwiązany z tym, co znamy na przykład z Dark Souls czy Demon's Souls. Chociaż szczerze mówiąc pojawią się liczne nawiązania, jak powtarzający się niektórzy przeciwnicy, czy też nawet znane fanom bronie i pancerze. W tym tajemniczym świecie swój wpływ próbują zdobyć potężne boskie istoty. My jako jeden z wybranych, zwanych tutaj jako Zmatowieniec, będziemy próbować zasiąść na tronie tego świata i zdobyć władzę nad Elden Ring, zapoczątkowując nową erę pokoju i dobrobytu w tym świecie. Lub też go zniszczyć, gdyż to od naszych działań będzie zależeć zakończenie gry oraz to, który z bogów finalnie zdobędzie wpływ w tym uniwersum. Podobnie jak było w przypadku Dark Souls, Elden Ring bardzo niewiele tłumaczy z fabuły i osoby chcące poznać ten świat będą musiały wczytać się w opisy przedmiotów, dialogi postaci oraz znajdowane gdzieniegdzie olbrzymie piedestały, które będą wyjaśniać nam niektóre elementy historii. Muszę jednak powiedzieć, że fabuła Elden Ring jest intrygująca, nawet jeżeli została przedstawiona w trudny do zrozumienia sposób. Zbieranie kolejnych okruszków oraz łączenie ich w całość, ten wspaniały bochenek tej historii, daje masę frajdy osobom lubiącym poznawać trochę więcej historii niż jest to otwarcie powiedziane. Sama rozgrywka jest przeniesieniem dobrze nam znanej formuły z Dark Souls do otwartego świata. Czeka nas eksploracja olbrzymich, zróżnicowanych terenów, gdzie czekają na nas różne wyzwania oraz sekrety. Gra przez pierwsze godziny gry wyraźnie pokaże nam kierunek, w którym należy iść, by popchnąć fabułę do przodu. Szybko się jednak okazuje, że lepiej zboczyć ze wskazanej ścieżki i zająć się eksploracją. A na mapie znajdziemy dziesiątki ukrytych jaskiń, pradawnych grobowców, czy też obozów wrogich rycerzy, gdzie zdobędziemy doświadczenie, ekwipunek oraz nauczymy się lepiej walczyć. Gra niesamowicie punktuje eksplorację i to na niej warto się skupić.
Ciekawostką jest jednak to, że na mapie znajdziemy jedynie znaczniki ważnych punktów. Jednak cała kwestia odnajdywania sekretów zależy tylko i wyłącznie od nas. Nie znajdziemy w tej grze znaczników zapytania, czy też strzałki, gdzie pójść, żeby wykonać dane zadanie. Elden Ring daje siarczysty policzek dla gier Ubisoftu, czy też innym popularnym otwartym światom, pokazując, że o ile gra jest ciekawa, to gracze sami będą chcieli eksplorować i odnajdywać sekrety. W grze będziemy rozwijać naszą postać oraz zdobywać dla niej ekwipunek. Nowością są tutaj popioły duchów, które możemy wzywać przy walce z bossami oraz prochy wojny, które z jednej strony mogą zmienić właściwości broni, a z drugiej dodają różnego rodzaju umiejętności, które możemy prawie zawsze dowolnie zmieniać przy punktach łaski. To są takie Dark Soulsowe ogniska w Elden Ring. Tworzenie zwariowanych buildów w Elden Ring to frajda sama w sobie. Osobiście sam rozwijam coś, co nazwałem magicznym samurajem, który w walce przywołuje magiczny łuk do ostrzeliwania wrogów z dystansu, a w zwarciu korzysta z magicznej katany, która swoim prochem wojny pozwala tworzyć fale uderzeniowe. Widziałem w grze także na przykład umiejętności naśladujące ataki smoków, czy też nawet zaklęcia zmiennokształtne, które podobnie jak na przykład Divinity Original Sin 2 pozwalają dodać postaci skrzydeł, czy też pozwoli zaatakować wrogów ogonem. Zmiennokształtny rycerz albo potomek smoka w Elden Ring? Nic nie stoi na przeszkodzie, a buildów na kolejne przejścia gry wymyśliłem już parę, nie mogę się doczekać kolejnych prób podejścia do Elden Ring. W grze spotkamy oczywiście bossów, właściwie nawet dziesiątki bossów. Tutaj niestety From Software się nie popisało, gdyż sporo przeciwników się powtarza i to niejednokrotnie w różnych konfiguracjach. Przykładowo najpierw walczymy z takim rycerzem tygla, jakiś czas później z lwią aberracją, a potem trafimy na tych samych wrogów atakujących nas razem. Podwójni bossowie w Elden Ring to chleb powszedni i walka z nimi już nie ma nic wspólnego z umiejętnościami, a bardziej opiera się na szczęściu i umiejętnym dziobaniu przeciwników. Kolejną bolączką, która trwa właściwie od pierwszej części Dark Souls oraz Demon Souls, jest praca kamery przy dużych wrogach oraz tak zwane hitboxy, czyli rozbieżność między animacją wroga a tym, czy nas on faktycznie trafia, czy też nie. Niejednokrotnie, i tutaj ponownie warto wspomnieć o dużych bossach, dochodzi do trafienia pomimo tego, że byliśmy w trakcie wykonywania uniku lub nawet animacja ataku nas nie trafiła.
Ale pomimo tych bolączek, bossowie w Elden Ring to czysty majstersztyk i to dotyczy głównie najważniejszych bossów. Często związane są z nimi ukryte mechaniki lub też inne sekrety, które pozwolą nam zdobyć przewagę. Przykładowo z Radahnem, Gwiezdną Plagą, walczymy w ramach czegoś, co tutaj się nazywa festiwalem, który polega na przywoływaniu kolejnych złotych duchów spotkanych w trakcie gry bohaterów sterowanych przez komputer. Sami raczej nie chcemy podchodzić do tego potężnego przeciwnika, gdyż nawet jeżeli jesteśmy zakuci w grubą zbroję, to bez problemu jest on w stanie zabić nas dwoma lub trzema uderzeniami w serii. Zresztą to jest problem od pierwszych Dark Soulsów, kiedy tak naprawdę nie wiemy, czy ten pancerz, który nosimy ciężki, coś naprawdę nam daje, czy też nie. A że bossowie nie mają tutaj tak naprawdę staminy i mogą atakować bez żadnych przerw, to czasami robi się naprawdę nieciekawie. Niemniej jednak Elden Ring zaprezentował mi sporo wyzwań, które będę miło albo nawet bardzo miło wspominać. A samo to sprawia, że gra jest godna, by zasiąść między Dark Souls 3, gdzie do dzisiaj uśmiecham się na myśl o walce z Nameless King, oraz Sekiro, które sprawia, że dalej mam ciarę, kiedy przypomni mi się demon nienawiści albo pojedynek na miecze z Genshiro Ashina. Elden Ring zrobił niesamowite zamieszanie na rynku. Pokazał, że gracze jednak nie są debilami i wcale ich nie trzeba ciągnąć za rączkę na każdym kroku. Pokazał, że gracze dalej chcą trudnych wyzwań i płynących z nich satysfakcji, że nie są na tyle głupi, by mówić im co chwilę, co mają robić. Tak naprawdę to dla fanów gier dosyć niebezpieczna sytuacja, gdyż teraz każde studio będzie chciało stworzyć swój własny open world Souls-like. Tylko że tak naprawdę prawie każde studio nie posiada odpowiedniego doświadczenia, by to zrobić, oraz czasu, bo będą chcieli to zrobić jak najszybciej, póki moda trwa, a Elden Ring robiono parę lat. Czeka nas więc teraz wysyp premier, średniaków i gniotów zrobionych na prędce, byle tylko zachęcić fanów Elden Ring do sprawdzenia kolejnych nieprzemyślanych gier. Widzieliśmy to przez ostatnie lata po sukcesie serii Dark Souls. Czeka nas dokładnie to samo po sukcesie Elden Ring. Chociaż na odpowiedź twórców Nioh i The Surge czekam z niecierpliwością, ale oni już udowodnili, że wiedzą, z czym się je ten temat. Tak czy inaczej, Elden Ring to czyste złoto i warto sprawdzić, nawet jeżeli nie lubicie gier typu Souls-like.